Ponad sześćdziesiąt klasyków przyjechało pod siewierski zamek, by rozpocząć sezon zlotów samochodów zabytkowych. To wydarzenie jest niczym powrót do minionej epoki.
Tak prawdę mówiąc, to jest ta epoka, w którym ja się kształciłem, wychowywałem, pracowałem. W wielu takich samochodach poruszałem się, korzystałem. Też miałem jako młody człowiek, no teraz byłby to piękny zabytek. Miałem taki samochód Zaporożec. To chyba wszyscy wiedzą, jaki to był samochód. Głośny taki, jak tutaj przyjeżdżałem do swojej obecnej żony, to jeszcze byłem przed Siewierzem, a już wiedzieli, że, że jadę do Siewierza.
Organizatorem i inicjatorem spotkań miłośników motoryzacji jest Tadeusz Sowa, który na zlocie zaprezentował między innymi swoją milicyjną Nysę.
Dokładnie, to jest jako replika radiowozu milicyjnego, no, którego odnowiłem, który przeszedł dużo wrażeń, nawet grał w filmie, serialu Rojst i na, ostatnio też urodzinach u Bronka Cieślaka byłem. No kupę wrażeń mam z tą Nysą. Powiem tak, gdzie tylko jedziemy tą Nysą, byliśmy na y, stulecie niepodległości w Walcowni w Szopiennicach, y, muzeum. Y, no, jesteśmy wszędzie filmowani, mile widziani przede wszystkim, jak poprzednio w tamtej epoce milicja była niemile widziana, tak my jesteśmy teraz podziwiani.
Klasyki motoryzacji to pojazdy z duszą i niezwykłą historią. Ich właściciele często przeżywają dzięki nim niezapomniane przygody.
To jest Warszawa M dwadzieścia, rok pięćdziesiąty trzeci, no, zrobiona w stylu takim oryginalnym, uczestnicy w innych zlotach i po prostu robiona na oryginalnych częściach sprowadzonych przez wiele lat, trochę z Ukrainy, trochę z tego. Tak się historia zaczęła. I dzięki temu było uczestnictwo przy odnowieniu oryginalnej papieskiej Warszawy Karola Wojtyły, jazda tą Warszawą na kanonizację Ojca Świętego. Był to taki wielki sukces i no, pamiątka na całe życie.
Atrakcją pierwszego w tym roku siewierskiego zlotu były nie tylko pojazdy okresu P R L. Dużym zainteresowaniem cieszył się szpital polowy, który przyjechał do Siewierza wraz z rekonstruktorami z Wodzisławia Śląskiego.
Taki szpital był jak gdyby na tyłach, był we wioskach, był w chatach, w stodołach, w szopach. Wiedzieli o nim żołnierze Wojska Polskiego, wiedzieli o nim powstańcy. Wiadomo, że nie wiedziała o tym żadna nacja inna i siły wroga. Także działało to bardzo skromnie, bardzo ubogo, leczono i ratowano zdrowie tym, co miano lub pozyskano z innych obcych armii.
Ten klimat innej epoki wprowadza nas, nas też tutaj muzyka, która jest grana z autentycznego sprzętu.
Tak, jest to patefon z okresu lat dwudziestych, trzydziestych, produkowany do roku mniej więcej czterdziestego.
Bardzo piękny sprzęt w oryginale i w tej chwili możemy posłuchać piosenki pod tytułem Pocałuj mnie.
Rekonstruktor Piotr Chojecki wcielił się w porucznika Wojsk Polskich.
Okresu drugiej Rzeczpospolitej, a dokładnie mam na sobie mundur, <clears throat> mundur wzoru dziewiętnastego, który był już używany w Bitwie Warszawskiej i również, tak jak dzisiejsza tematyka Szpitala Powstańczego, był używany w trzecim Powstaniu Śląskim. Niestety Wojsko Polskie nie brało czynnego udziału w, w trzecim Powstaniu Śląskim, natomiast pojedynczy żołnierze, pojedyncze grupy mieszkańców, którzy służyli Wojsku Polskim, mieszkańców Śląska Górnego, przybywali na Śląsk, żeby wesprzeć trzecie Powstanie Śląskie.
Zlot klasyków w Siewierzu honorowym patronatem objął burmistrz miasta i gminy Siewierz Zdzisław Banaś, który ufundował dla uczestników zlotu pamiątkowe puchary. Kolejne zloty w Siewierzu planowane są w każdą drugą niedzielę miesiąca aż do października.